W dwudziestym pierwszym wieku trudno sobie wyobrazić, że na Ziemi będą jeszcze miejsca niedostępne dla ludzi. Jednak na naszej planecie istnieje ponad pięćset tysięcy wysp, z których wiele nadal słabo zbadano lub nawet wciąż pozostają niezamieszkane. W tym wideo opowiemy Wam o niezwykłych wyspach, na które turyści nie mogą się dostać. Wyspa Keimada Grandi. To prawdziwa wyspa śmierci, co wcale nie wynika z jej klimatu. Chodzi o jej mieszkańców, jadowite węże. Mała wyspa położona na Oceanie Atlantyckim, trzydzieści pięć kilometrów od wybrzeży Brazylii, wygląda jak raj dla relaksu. Czysta woda, bujna zieleń i zupełny brak turystów. Koncentracja jadowitych sąsiadów okazała się tam jednak ogromna. To po kilka węży na każdy metr kwadratowy. Dlatego Keimada Grandi pozostaje zamknięta dla turystów, ale można na nią patrzeć z wody i w zależności od odległości łowić ryby oraz nurkować. Wyspa Surtsey. Ta wyspa znajduje się zaledwie trzydzieści kilometrów od wybrzeża Islandii. Jej osobliwość polega na tym, że powstała w wyniku erupcji w latach od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. Od tego momentu do dziś wyspa pozostaje pod ochroną. Wyspa nie była przedmiotem działalności człowieka, daje więc światowej nauce możliwość badania procesu powstawania nowych ekosystemów w czasie rzeczywistym. Przez lata istnienia wyspy naukowcom udało się zaobserwować procesy powstawania roślinności, grzybów i pleśni, których nasiona i zarodki naniosły tam prądy oceaniczne. Potem na wyspę zaczęły przylatywać ptaki, początkowo traktując ją jedynie jako punkt postojowy w trakcie migracji, ale im więcej było tam roślinności, tym częściej niektóre gatunki uznawały Surtsey za swój dom. Później foki zaczęły masowo wylegiwać się na wybrzeżu, przyciągając tym na wyspę również orki. Spośród ludzkich wytworów na wyspie znajduje się tylko chata dla naukowców, a także stacja pogodowa i kamera internetowa do obserwacji ekosystemu. Sentinel Północny, Indie. Próby zachowania kultury i tradycji rdzennych mieszkańców wysp nie zawsze wyglądają przyjaźnie. Czasami to śmiertelne zagrożenie, jak ma to miejsce w przypadku indyjskiej wyspy, którą wciąż zamieszkują ludy niemal wprost wyjęte z epoki kamienia. Pierwsze nieprzyjemne wieści z dzikiej wyspy wstrząsnęły światem w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, ale straszne sytuacje wciąż tam się zdarzają. W dwa tysiące osiemnastym roku Amerykanin John Chau udał się na wyspę, by nawrócić jej mieszkańców na chrześcijaństwo.
Podjął kilka prób przedostania się na wyspę. Przy pierwszej miejscowi go wyrzucili, a przy drugiej po prostu zabili go strzałami z łuków. To zdarzenie wywołało prawdziwe poruszenie. Cały świat zainteresował się wtedy historią wyspy. Jak się jednak okazało, nikt nic nie wie, kim są mieszkańcy, w jakim języku mówią i ilu mieszka ich na wyspie. Sami mieszkańcy Sentinelu nie wiedzą natomiast, jaki świat ich otacza, dlatego uważają go za wrogi. Kiedyś zginęli też ludzie, którzy znaleźli się zbyt blisko terytorium dzikiego plemienia. Najnowsza głośna sprawa dotyczyła dwóch rybaków, którzy udali się na połów krabów u wybrzeży wyspy Sentinel. Bez większych ceregieli miejscowi zabili rybaków, a kiedy policyjny helikopter przyleciał po ich ciała, Sentinelczycy po prostu obrzucili go włóczniami. Do dziś terytorium wyspy i sąsiadujące z nią tereny to obszar zakazany przez indyjskie władze. Wyspa była i nadal pozostaje najbardziej tajemniczym, zamkniętym terytorium na świecie. Wyspa Niihau, Hawaje. Wyspa Niihau należy do rodziny Robinsonów, która kupiła ją kiedyś za dziesięć tysięcy dolarów i stara się jak najlepiej zachować tam lokalną kulturę, zamykając ją dla turystów aż od tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Na Niihau nie ma telefonów, samochodów ani utwardzonych dróg. Miejscowi używają do transportu koni i rowerów. Panele słoneczne całkowicie zaopatrują ludność w prąd, choć nie ma tam takich dobrodziejstw cywilizacji jak bieżąca woda. Na wyspie ludzie uprawiają własne owoce i warzywa, łowią ryby i polują. Mieszka tam tylko około stu pięćdziesięciu osób. Pracują oni głównie na rancho Robinsonów, właścicieli wyspy. Pomimo wszystkich zakazów można dostać się na wyspę na zaproszenie miejscowego Hawajczyka lub rodziny Robinsonów. Wyspę da się także zobaczyć podczas wycieczki wodnej lub helikopterem, ale nie można wtedy zejść na ląd. Wyspa Gruinard, Szkocja. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wyspa służy do testowania broni biologicznej. Mówi się, że sprawdzono tam działanie wąglika, a naukowcy odkryli, że po zarażeniu dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi umiera, zaś sam wąglik może pozostać aktywny przez lata. W latach od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego przeprowadzono oczyszczanie wyspy, po którym naukowcy ogłosili, że Gruinard ponownie nadaje się do zamieszkania. Ludzie nie spieszyli się z przeprowadzką tam. Jako pierwsi na wyspę przybyli archeolodzy, którzy podczas wykopalisk znaleźli w glebie laseczki całkowicie żywego wąglika, a większość społeczności naukowej na świecie wyraża przekonanie, że wyspa nie będzie nadawać się do życia dla ludzi przez kilkaset lat. Poza kilkoma ekipami filmowymi, które kręciły filmy dokumentalne o historii wyspy, nikogo tam nie było.
North Brother Island, U S A. Wyspa nie musi być zamieszkana, by przerażać ludzi. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku na North Brother Island, niemal w samym centrum Nowego Jorku, otwarto duży szpital, w którym leczono najgroźniejsze zaraźliwe choroby – tyfus, ospę, trąd i szkarlatynę. Przez wiele lat w czasie, gdy istniał szpital, wejście na wyspę było surowo zabronione. Funkcjonował on do lat trzydziestych dwudziestego wieku, a potem przekształcono go w ośrodek rehabilitacyjny dla nastoletnich narkomanów. Ale utrzymał się on tylko do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, po czym pospiesznie zamknięto go bez wyjaśnienia. Od tego czasu szpital i wyspa zamieniły się w dzicz, w której nie ma ludzi, choć obecnie nie ma tam też oficjalnego zakazu odwiedzin. Wynika to z przerażających opowieści o tym, że na wyspie wciąż można zarazić się śmiertelną chorobą czy spotkać niespokojne dusze zmarłych. Zawsze znajdą się jednak śmiałkowie gotowi zaryzykować życie, by odwiedzić wyspę. Fotograf Christopher Payne przyjechał na wyspę w dwa tysiące ósmym roku i zrobił tam wiele spektakularnych zdjęć pustych murów szpitala. Poza nim do tej pory niewiele osób odważyło się pojechać na wyspę. Wyspa Poveglia, Włochy. Czy wiecie, co może być jeszcze bardziej przerażające i tajemnicze niż opuszczony szpital na wyspie? Opuszczony szpital psychiatryczny na wyspie. Dziś mała wyspa i budynek szpitala psychiatrycznego to obiekty, do których dostępu dla turystów surowo zabrania prawo. Historia wyspy początkowo nie była tak ponura. Ludzie żyli na niej od piątego wieku, ale w czternastym wieku podczas wojny miejscowi musieli przenieść się na sąsiednią wyspę, niszcząc Poveglię, by nie wpadła w ręce wrogów. Od tego momentu wszyscy zaczęli jej unikać. Również w czternastym wieku do Włoch dotarła zaraza, a wyspa zamieniła się w jedną ogromną infirmerię i grób ofiar zarazy. Co więcej, na wyspę przywieziono nie tylko chorych, ale także ciała zmarłych na dżumę, a do tego tych, których jedynie podejrzewano o zarażenie się dżumą. Infirmeria istniała aż do dziewiętnastego wieku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku na wyspie otwarto szpital dla chorych psychicznie, w którym według plotek przeprowadzano na pacjentach straszne i okrutne eksperymenty, doprowadzając ich do śmierci. Lekarze i pacjenci nieustannie słyszeli głosy wewnątrz murów szpitala, w których wykonywali lobotomię. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku szpital zamknięto po tajemniczej śmierci naczelnego lekarza, który w dziwny sposób wypadł z okna wieży. Od tego czasu ludzie opuścili wyspę, pozostał na niej tylko pusty szpital, kościół i fort. Na wyspę po prostu nie można się teraz dostać.
Svalbard Spitsbergen, Norwegia. Listę zakazanych wysp zakończymy nie mistycyzmem czy niebezpiecznymi testami, ale miejscem zwanym Doomsday Vault. Na jednej z wysp archipelagu Svalbard w Norwegii, w skale na głębokości stu pięćdziesięciu metrów, znajduje się specjalny bunkier, w którym przechowuje się ponad milion gatunków roślin z całego świata. Budowla ma ponad tysiąc metrów kwadratowych, ale z zewnątrz można zobaczyć tylko część tej betonowej konstrukcji. Zadanie tego magazynu nasion to zapobieganie ich wymarciu w wyniku możliwych globalnych katastrof, upadku asteroidy, wojny jądrowej czy globalnego ocieplenia. Trudno dostać się na wyspę i raczej mało prawdopodobne, że ktoś w ogóle was tam wpuści. Bądźcie spokojni, dzięki wyspie świat przygotował się na apokalipsę. Mamy nadzieję, że to wideo było dla Was przydatne i interesujące. Możecie je polubić, zasubskrybować nasz kanał i podzielić się opiniami w komentarzach poniżej. Przed nami jeszcze sporo ciekawych materiałów. Do zobaczenia wkrótce!